Witajcie, witajcie. Było takie zapytanie do mnie dotyczące samochodów i jeden z widzów pyta, co to znaczy, że pojawił mu się olej na filtrze powietrza, oczywiście od strony silnikowej, czyli od tamtej strony, czyli od tej strony, gdzie silnik czerpie powietrze potrzebne do procesu spalania. Więc wypowiadam się w tej kwestii jako ktoś, kto ma ukończony kurs w Akademii Marynarki Wojennej, mam uprawnienia do diagnostyki silników okrętowych. To może nie jest silnik okrętowy, ale akurat taki kurs ukończyłem i mam uprawnienia do schamowywania silników. Schamowywałem również silniki Leoparda czołgowe, V-ki. I muszę Wam powiedzieć, że na bazie doświadczeń w pracy przy odbiorach silników po okresach remontowych, jak też po okresach przeglądowych tych silników, bo silnik musi być określony, co określony czas przejrzany, nawet jeżeli jest w trakcie <clears throat> magazynowania. On musi okresowo być sprawdzony, czy spełnia parametry, no i potem wydaje mu się certyfikat. Więc było zapytanie. W związku z powyższym, jeżeli samochód ma przebieg 200 tysięcy kilometrów, tak jak ten Kadjar, silnik 1.2 TCe, 2017 rok, to już jest lepsza wersja silnika. Silnik nie bierze oleju, tak jak widać. Może tutaj zaraz oczyścimy bagnet. Oczyścimy bagnet i samochód jest w ciągłej eksploatacji. Eksploatuję go w trybie jazd długodystansowych, no bo jest na gaz, bo taniej. Czasami przejeżdżam jakiś krótki odcinek, ale w związku z tym, że mam dwa samochody, a nawet trzy, no to akurat ten służy mi do takiej jazdy długodystansowej. Jeszcze raz będę musiał to wyczyścić, żeby dokładnie pokazać pomiar.
O, wytrzemy bagnet. Sprawdzimy, czy tutaj nie ma jakichś farfocli ze ściereczki. I jeszcze raz sprawdzimy poziom oleju. Tu jest o tyle kłopotliwe, że i tak jak pokazywałem na filmie, o, jest w górnej krawędzi stanu. I teraz sprawdzamy po tej stronie, dlaczego nie po tej, gdzie jest dalej olej, ponieważ tak jak pokazywałem kamerą endoskopową, ta rurka do sprawdzania oleju, ona przechodzi pod pewnym kątem, dlatego ten bagnet musi być tak wykonany i musi być odpowiednio włożony, ponieważ na tym zakrzywieniu zostaje olej, który ścieka i zaznacza się wyższy stan.
Okej, o tym filtrze powietrza.
Dobrze. Powiemy sobie o filtrze powietrza. No więc, ale żeby powiedzieć o filtrze powietrza, to najpierw musimy powiedzieć o oleju. I teraz mamy sytuację taką, że mamy olej na filtrze powietrza. I jest problem, bo olej występuje na filtrze powietrza. Rozbieramy filtr powietrza, przejdziemy do niego. Tutaj bardzo prosto to się wszystko dzieje. Należy tutaj ugiąć te dwa skrzydełka i jesteśmy przy rewizji filtra powietrza, tak? No i teraz interesuje nam tamta strona. Filtr był niedawno wymieniany, ale gdyby jakiś problem występował, to już by tutaj się coś zaczęło dziać. Wyciągamy, no i mamy czyściutki filtr, tak? Nic tu nie ma.
Zajrzyjmy do obudowy.
Do obudowy możemy zajrzeć oczywiście. Proszę bardzo, jest po tej stronie czysta, to jest strona dawcza. Po tej stronie jest zabrudzona, no więc należałoby ją tutaj przeczyścić.
Syfem, nie olejem. Jest zabrudzona.
Tak, tu jest czysto, tu żadnego oleju nie ma, a tutaj mamy stronę dawczą, a tu jest strona biorcza. Tu jest czysto, tu żadnego oleju nie ma. Zresztą gdyby się olej odkładał, to on by się odłożył albo tutaj, na wysokości tej rury, czyli gdzieś tutaj mielibyśmy krople oleju. Skąd się biorą te krople oleju? Przy wypracowaniu pierścieni tłokowych następują normalne przedmuchy i dochodzi do wzrostu ciśnień w komorze korbowej. Te wzrosty ciśnień powodują, że Część z oleju, który jest w nadciśnieniu, jest zwracana w kierunku filtra powietrza.
Czyli silnik ma już przedmuchy?
Silnik ma przedmuchy i można go uratować. Jedyne wyjście, żeby go uratować, to oczywiście będzie też i inne zjawisko. W przypadku, kiedy by doszło już do skrajnego zapieczenia pierścieni lub ich zużycia, to doszłoby do dymienia na niebiesko, no i byłyby utraty oleju, które w silnikach, gdzie mamy wtrysk bezpośredni, mogą być niedostrzeżone, ponieważ w czasie krótkich dystansów, które przejeżdżają te samochody, poziom oleju się zwiększa wskutek dostosowania się do niego paliwa. Silnik, ten, który tutaj widzimy, to jest silnik z wtryskiem bezpośrednim, a więc występują tu już znaczne ciśnienia i on praktycznie pracuje jak diesel. I tutaj w odniesieniu do silników wolnossących występują duże ciśnienia. Będziecie mieli po uruchomieniu silnika, jak uruchomicie silnik, będzie zimny, zapach paliwa. Zapach paliwa będzie, zwiększy się poziom spalania, to jest druga sprawa, taka charakterystyczna, i dodatkowo jeszcze może się podnosić poziom oleju. Tutaj olej jest czyściutki, przejechał samochód 3000 km na tym oleju. Na razie nic się nie dzieje, ja to pozwolę sobie zamknąć. I jeszcze tak dla ciekawości, żeby było wszystko jasne, o, zamkniemy to z powrotem, żeby nie było żadnych wątpliwości. O, to musi tutaj wejść bardzo precyzyjnie. O, z jednej i z drugiej strony musi dojść.
Musi kliknąć.
Tak, musi kliknąć. Kolejna sprawa to taka, że samochód po 200 tysiącach, no to powinien mieć jakiś problem z turbiną. Już się powinien pojawić.
Tamten ma 100 tysięcy. Ten, gdzie masz przedmuchę.
Ja rozumiem, ale ja mam 200 tysięcy.
Słuchajcie, to jest sprawa techniki jazdy, stosowania profilaktyki, jakości środków smarnych, dodatków, które stosujemy i całe szczęście ten silnik jeszcze nie ma GPF-u, czyli mogę sobie pozwolić, żeby stosować dodatki, które w przypadku GPF-u mogą zażużlować ten GPF, bo pamiętajcie, że w GPF-ie odkładają się sadze, ale też popiół. Popiół się bierze z dodatków, które są w oleju. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to taka, no to tak jakbyście w piecu palili. Spalicie drzewo, z drzewa macie sadzę, która się osadza przy zbyt bogatej ilości środka w stosunku do powietrza, środka spalanego, czyli drewna, a obok tego po spaleniu tego drewna macie popiół, prawda?
Okej, uporządkujmy. Technika jazdy, czyli po pierwsze, czy dotyczy to tylko...
Poczekaj, nie wtrącaj się na razie, bo wybijesz mnie z wątku. Więc tak, można samochód eksploatować na krótkich odcinkach i po 17-20 tysiącach on będzie w kondycji takiej, jakbyście ten samochód eksploatowali na dystansie 200 tysięcy kilometrów czy 100 tysięcy kilometrów, ale na długich odcinkach. Tutaj w tych silnikach macie szereg układów i czujników. Tutaj są na przykład dwa termostaty i zadanie tych wszystkich elementów jest po pierwsze doprowadzić silnik do stanu jak najszybciej, do stanu optymalnej wartości temperaturowej, żeby procesy spalania zachodziły już te z najniższym wydalaniem środków substancji szkodliwych i żeby to przy okazji było wychwytywane przez filtr cząstek stałych, bo tutaj taki filtr jest. Nawet filtr cząstek stałych spotkacie w Passacie z 2001 roku. 1.9 TDI. I teraz tak, kolejna sprawa to ja mówiłem tutaj o turbinie, bo to jest jakby sprawa dojścia do turbiny po 200 tysiącach, warto sprawdzić. Ja lubię tutaj wypinać zabezpieczenia, najlepiej zrobić to od strony intercoolera, wysunąć rurę I spojrzeć do środka. Tu się nic nie stanie, ona się nie złamie. O, tutaj do środka. I tu nie powinno być oleju lub jeżeli występuje, to w bardzo niewielkiej ilości. Ja pokażę może kamerą endoskopową, żeby była jasność w temacie. Pamiętajcie, profilaktyka, dbanie o pojazd. I teraz kupujecie samochód, który ma przebieg 80 tysięcy, ale jeżeli miał olej wymieniany zgodnie z zaleceniami co 30 tysięcy kilometrów, to muszę Wam powiedzieć, że wolałbym kupić na przykład samochód po regularnej wymianie oleju, który jeździ na długim dystansie, niż samochód, który jeździ na krótkim dystansie, no bo na przykład turbina, a jeszcze start-stop do tego dochodzi. Weźcie, użyjcie start-stopu parę razy i wykończycie turbinę. O, mamy. I teraz zajrzymy sobie tutaj do tego przewodu. Popatrzymy, jak on wygląda w środku. W ogóle w dwóch rzutach. Najpierw normalnie spojrzymy sobie. Widzicie, są tam delikatne jakieś zapocenia, widzicie? Coś tam jest, ale to jest naprawdę... Najważniejszy jest rant tutaj. Czy to jest czyste? Oczywiście mogłem ten rant wcześniej wyczyścić. Jak najbardziej. Teraz odwrócę kamerę. Sobie wejdziemy jeszcze raz. Zobaczymy, jak to na ściance wygląda. No tak daleko bym już ręki nie wsadził i nie wyczyścił. Widzicie? No, czysty materiał. A teraz druga strona, czyli spojrzymy sobie kamerą. Zobaczymy sobie, jak to w interkulerze wygląda. I wtedy będziemy mieli jakiś obraz sytuacji. Interkuler ma wejście tu. No właśnie, już tu wchodzimy do tego wejścia interkulera. Patrzcie. Widzicie? Musi być czysty. Tu nie może być jakiegokolwiek zabrudzenia. Tak jak tutaj widzicie. O. Odwrócę kamerę.
Widzicie, jakie żebra czyściutkie są? To znaczy, że po 200 tysiącach kilometrów kondycja tej jednostki napędowej, jak i również osprzętu jest w idealnym stanie. Samochód pięknie jeździ, pięknie odpala na benzynie. Jeżeli teraz kupiłem środek do czyszczenia wtryskiwaczy gazowych, pokażę, jak to się dodaje. Okresowo czyszczę wtryskiwacze gazowe. No, jeden był uszkodzony, wymieniłem cały komplet wskutek zabrudzenia. One mają żywotność około 40-50 tysięcy kilometrów, może 70 tysięcy kilometrów. To w zależności od tego, na jakim paliwie jeździcie. No to już jest koszt takiego wtryskiwacza nie jest jakiś kosmiczny. Można sobie kupić, pozwolić na kupno nowego. Ja to wszystko teraz złożę. O. O, weszło na swoje miejsce. I według tej książki, bo często z niej korzystam, Zużycie części zespołów pojazdów samochodowych, książka z lat 80. Tu badania były wykonywane na małym Fiacie, dużym Fiacie, na silnikach Andorii. Nawet mamy tutaj zdjęcia. Proszę. Pokazane są też szczegóły, jak wygląda wyprasowanie elementów, jakie środki sparne były dodawane. Wypalone zawory wówczas też występowały. Pierścienie zużyte występowały. Widzicie? To wszystko, co tutaj jest w tej książce, również występuje w samochodach nowoczesnych. Tylko że tu jesteśmy krok dalej. Silniki są bardziej wysilone. Silniki są mało pojemnościowe, bo dąży się do tak zwanej teoretycznej ekologii. Ale wyobraźcie sobie na przykład silnik 2.0 współczesnego Audi. Obejrzyjcie sobie na przykład, jest taki kanał EKG i zobaczcie, jakie problemy mechanicy mają, żeby wykonać analizę uszkodzenia czujnika w tym silniku, bo jest błąd, silnik chce jeździć, ale tak nie do końca. Jest jakiś problem. No i właśnie, silnik jeździ, nie ma, ma jakiś delikatny problem, coś się z nim dzieje, a tak do końca nikt nie wie, o co chodzi.
Jak uratować ten silnik, jak pan mu już...
Jeżeli coś tutaj się zaczęło dziać, to, moi drodzy, profilaktyka, czyli wracamy do Środków, które pozwolą nam na odzyskanie czystości poszczególnych podzespołów, a także pierścieni.
Płukanka.
Musimy uwolnić pierścienie. Możemy stosować TK 2000, żeby uwolnić pierścienie. To się tak od razu nie stanie. Skracamy interwał wymiany oleju. Przechodzimy na wymianę oleju co 5000 kilometrów. Nie co 10 tysięcy, co 5. Stosujemy ten interwał. Obserwujemy, jak wygląda, czy samochód dymi, czy nie. I teraz możemy stosować też, o właśnie, taką płukankę. Ja taką zastosowałem ostatnio, jest na moim filmie do Audi, do Volkswagena 1.9. Bardzo udana konstrukcja, chociaż jest na pompowtryskach. Nie wszyscy lubią pompowtryski. No i po zastosowaniu tych płukanek można użyć albo na początek, no bo będziecie często wymieniali olej, można użyć na przykład molibdenu, albo możemy użyć molibdenu. Ja używałem tego Manola akurat, ale można od razu Cerateka, bo na przykład,
Czyli też molibdenu.
czyli też molibdenu, tylko troszeczkę w innym wydaniu. No i nowoczesna technologia, czyli silnik 1.3, który powstał już, 1.3 TCe, który powstał w wyniku współpracy Volkswagen, Nissana, Renault i Mercedesa, to gładzie cylindrów są tam już natryskiwane. To nie jest nowa technologia. Niemcy stosowali tą technologię przy silnikach w Volkswagenie Touaregu, to jest taki V10 chyba, tak? No i tam właśnie jest taki film, jak mechanik śrubokrętem tą cieniutką warstwę mikronową odłamuje, bo tutaj jeszcze są typowe tuleje cylindrowe, żeliwne. Natomiast tam już jest ta cienka warstwa, tam się już niczego nie ratuje, mamy ekologię, a tam nie wymienia się w bloku silnika tulei cylindrowych, tylko się wymienia cały blok.
Mhm.
Czy to jest ekologiczne? No nie jest to ekologiczne. Jest to drogie. Po prostu jest to drogie. I chodzi o to, żebyście za to zapłacili i żebyście troszeczkę pojeździli, a jak zaniedbacie, to za chwileczkę przyjedziecie i znowu będziecie płacili.
Dodatki do paliwa?
Stosujemy też dodatki do paliwa różnego rodzaju. No ja tutaj akurat mam, tak, ale mam też, to jest do diesla.
Mamy tylko do diesla.
Mamy do diesla taki dodatek, na górze mam do benzyny taki dodatek, który też stosuję bardzo często. Tu chodzi o to, że przy wtrysku bezpośrednim następuje bardzo szybkie zażużlowanie, koksowanie, tak.
Koksowanie. Wtryskiwacz.
I ten wtryskiwacz przestaje normalnie pracować. No i wtedy na przykład macie ten zapach benzyny.
Wypalają się zawory.
No i dochodzi do punktowego zapłonu, wzrostu temperatury i zaczyna być problem, bo może się zawór wypalić, tłok może się wypalić. Tu już jest kłopot.
Wina użytkownika czy RNO?
To jest wina Zielonego Ładu i technologii, która zmusza stworzenia niemożliwego z rzeczy, które dotychczas były wykonywane zupełnie do innych celów. Nie da się z silnika, który pracuje w procesach spalania paliw kopalnych, zrobić czegoś, co agregatu czy silnika, który będzie miał zero emisji.
Bezemisyjnego.
To jest niemożliwe. Przecież, słuchajcie, jeżeli macie zanieczyszczony filtr cząstek stałych, GPF czy DPF, to co zalecają?
Fizycznie.
No dać gaz i wypalić to. Albo na przykład są te procesy wypalania, tak? Dodajecie AdBlue, żeby obniżyć ten proces, tak, do diesla.
Do diesla. Gaz ile? 3-3,5 tysiąca obrotów.
No i teraz zwróćcie uwagę na to, że tu chodzi o to, żeby bardzo podnieść temperaturę przy kolektorze, przy wydechu, przy wylocie, żeby doprowadzić do wypalenia sadzy, bo wysoka temperatura ją wypali. Tylko że teraz ta sadza wypalana, jeżeli ona się gromadziła w czasie całego procesu jazdy samochodem, ona ma być nagle wypalona, czyli ona i tak, i tak pójdzie do atmosfery. Nie oszukujmy się. No to tak samo jak Volkswagen kombinował z rozłożeniem napędu na 4 i na 2 koła, tak? Jak wjeżdżał samochód na pomiary, to poruszała się jedna oś i wtedy była zubożona mieszanka i było wszystko ok. A jak wyjeżdżał na drogę, poruszały się cztery koła, komputer zmieniał oprogramowanie i nagle okazywało się, że samochód przestał być ekologiczny.
Okej. Na jakim paliwie jeździsz? Na jakim paliwie jeździsz?
Tutaj jest w tym samochodzie w tej chwili 98, czyli nie jeżdżę na pewno na E10, nie zalecam tego paliwa, to dlatego, że ten samochód jeździ na gaz. I gdybym doprowadził do tego, że miałbym tutaj E10 zalaną, to dodatki komponentów alkoholowych powodowałyby, że gromadziłaby mi się w zbiorniku woda. Był taki przypadek już, że zatankowaliśmy Dacię na stacji benzynowej na autostradzie i okazało się, że silnik nie mógł odpalić. Za trzecim razem dopiero odpalił. Woda, moi drodzy, woda. Czyli nie E10, tylko 90, stara, dobra 98, czyli 98 to jest ilość dodatku 5%, bo tam też jest dodatek 5%, czyli tam jest to jest ta E5. I ten dodatek 5% daje nam gwarancję, że po prostu wolniej będzie nam się ta woda odkładała. Tym bardziej, że zalecam, tak jak ja jeżdżę na trasie, okresowo wypalić przynajmniej raz na 3-4 miesiące całe paliwo ze zbiornika, dodać dodatek, dolać paliwa na full i znowu możecie jeździć na gaz. To, że macie gaz, nie znaczy, że będziecie tylko i wyłącznie jeździli na gaz. Możecie tak robić, ale co pewien okres czasu musicie skorzystać z normalnego paliwa stosowanego i dedykowanego do danego pojazdu. Pozdrawiam Was. Na pewno ten silnik się da jeszcze uratować. Jeżeli nie dymi na niebiesko, zalecam profilaktykę. I na pewno jeszcze, no i oczywiście wyjmować tutaj filtr, obserwować 200 tysięcy. Tu nie ma żadnych śladów oleju. 200 tysięcy. Turbina. Tu nie ma żadnych śladów oleju. No nawet jeżeli są. Pokazywałem, ale tam się nie przelewa. Stan oleju na bieżąco kontrolowany. Jest. Wymiany częste. Jeżeli mamy problem, zmniejszyć interwał wymiany olejowej.
Aktualne oprogramowanie silnika.
No i oczywiście tak, to jest ważne, żeby mieć oprogramowanie silnika aktualne, tak, to jest bardzo ważne, bo przesunięcie kąta wtrysku przez oprogramowanie może doprowadzić też do wypalania gniazd, do wypalania zaworów, do wypalania tłoka. To wszystko jest w tych silnikach na krawędzi. To jest wszystko na krawędzi, bo to są silniki wysilone, które tak naprawdę najlepsze silniki są z wtryskiem pośrednim. Wtryskiwacze po 300 tysiącach wyglądają jak nowe, a tutaj po 100 tysiącach może być już zażużlowany, jeżeli nie będzie profilaktyka stosowana. Pozdrawiam widza, który zadał pytanie i myślę, że wyciągniecie z tego wnioski dla siebie i jak zobaczycie, że jest przebieg 200 tysięcy, to nie powiecie, ten samochód już dalej nie pojedzie. Nieprawda. <clears throat> Możliwości pojazdu są takie, jak tu w książce widać, jak pozwala na to eksploatacja, tak?
Nie należy bać się dużych przebiegów.
Nie należy się bać dużych przebiegów, jeżeli samochód jeździ na dużych dystansach, tak?
To jak z N57 w BMW, jeżeli on ma 200-300 tysięcy, to tam wszystko już zostało zrobione przez poprzedniego właściciela. Łącznie z tym wałem, który się lubi wyginać.
No tak, N, Natalia, pamiętajcie.
Natalia. Natalii nie kupować.
M, ok, Maria jak najbardziej. Maria jest zawsze w porządku, ale Natalia nie kupować. Także sobie tutaj, jeżeli ktoś zdobędzie tą książkę, to może tutaj zobaczyć wykresy, które wskazują na właśnie różnego rodzaju zużycia. Tu mamy intensywność zużywania trących części ślizgowych i wpływ smarowania. Widzicie? Ze smarowaniem, zużycie bez smarowania. Jak się skraca ten okres w czasie i w przebiegu. Cześć, pozdrawiam. Do następnego odcinka.